Siema, widzowie.
Co robisz,
Dziś gramy w Bedwars. Tak, w Bedwars. Gdzieś sobie grałem.
Z daleka!
Zrobiłem jakiś
Moim sercem tylko nie mogę
8 tam, tam out.
Ramiona! Możesz mnie trafić z daleka!
No. Żebym piątką pokonał.
Zbroję mogę być zaatakowany przez nią bez cofania się!
No.
Dlatego przyszedłem do domu Flamie.
Nie wiem.
Tu ma zbroję wykonaną z meteorytu, który waży ponad 1000 kg. Hej, Flamie, pożyczę ci twoją zbroję, która nie pozwala
To jest tak dobre.
Uderzamy go, a on nawet się nie rusza.
Widzicie, mam 11 bloków.
Pożyczę ci moją zbroję, ale tylko jeśli mnie rozśmieszysz.
To jest bardzo dobre.
Martw się. Chodź na zewnątrz i rozśmieszę cię. Flamie lubi patrzeć, jak mi się nie udaje, więc użyję kilku klocków, które mam tutaj, aby wspiąć się na jego dom.
Pa. No.
Teraz, Flamie, patrz, co zrobię.
Pa.
Zrobię salto i wyląduję na Kadry.
Hopa, hopa. To mi dał misowe serce.
Ale jestem bardzo smutny. Ojej, ludzie, on jest naprawdę bardzo smutny. Chyba będę musiał uciec się do czegoś Dlatego zdjąłem już zbroję.
Dobra, zielony jeszcze.
Przygotuj się dobrze. To będzie mój najzabawniejszy taniec. Stary, to taniec to taniec szczura. Jest naprawdę dobry. Aha! Spójrz, udało mi się cię rozbawić. To oznacza, że musisz mi pożyczyć.
Jeszcze paru, no bo to jest za S.
Tak, wow, dzięki, Flamie. To tutaj będzie bardzo przydatne. Teraz, Paul, nieważne jak bardzo próbujesz mnie popchnąć, już się nie ruszam. I nawet mogę łatwo zbliżyć się do ciebie. I mogę użyć moich nożyczek, żeby usunąć tę twoją skórę. Poczekaj, ona zaczęła rzucać awaritia na wszystkie strony. Ukrywałeś to wszystko z chciwości pod swoją skórą. Była najbogatszą osobą na serwerze. Teraz to będę ja, bo wezmę te awaritia dla siebie. I nie zamierzam oddać, ale teraz odkryłem już wszystkie te tutaj. A jedyną rzeczą, której brakuje, jest sekret kadry. Słyszałem, że jej jest najbardziej interesujący, więc od razu do niego przejdę.
Kołowa.
Od razu tutaj do przodu, pozwól mi otworzyć nożyczkami.
Zatrzymaj się tam, nie dotykaj mnie.
Ponieważ chcę tylko zobaczyć, co masz pod swoją skórą.
Kadra, to co mam tutaj to tajemnica, ale mogę ci powiedzieć.
No to pokaż mi już!
Tylko jeśli zbudujesz dla mnie dom, chcę, aby był bardzo kolorowy.
Możesz być spokojna, mam na to idealne bloki. Zacznij już budować dom Kadras tutaj! Dobrze, że zaraz mi pokażę, o co chodzi.
Chwila, zbudujesz mój dom z tych migających bloków? Chcesz, żebym zemdlała?
Zadras ma rację, te bloki migają za bardzo. Ale ja nie mam żadnego innego ładnego notesu ze sobą. Muszę to załatwić, poczekaj tutaj! Najłatwiejszym sposobem na zdobycie kolorowych bloków jest pożyczenie ich od kogoś.
To jest ranga pro.
Dlatego wezmę to od ponieważ skorzystam z tego, że jest tam uwięziona.
To jest ranga jakby pro, jakby chcieliście by wiedzieć. To jest taka ranga pro.
Ma wiele kolorowych bloków, a ja wezmę Ja też wezmę zielone, bo Kadras ma zielony taki jak ja.
Tak, ranga pro.
I myślę, Że z tymi klockami, które zbieram, dla niej
Jakby chcieliście by wiedzieć. To jest ranga pro. Widzicie, ile mam kluczy?
Twój dom
Bardzo dużo pewnie. Tyle mam. Mam jak tutaj się chowałem. Pamiętam, jak tutaj były te stare czasy dobre. Stare dobre czasy.
Gotowe.
Gdy była muzyka taka pewna.
Wyglądała tak kolorowo
Wow, czy naprawdę uważasz mnie za piękną?
Oczywiście, że tak myślę. Więc co, teraz pokażesz mi, co masz pod skórą?
Jasne, możesz zrobić zdjęcie.
Dobrze, użyję nożyczek. Chwileczkę, nie wierzę. Pod spodem jesteś zbudowana z tęczy.
Tak, dlatego uwielbiam kolorowe rzeczy.
Wow, wyglądasz piękniej, ale dzięki temu ukradłem skórkę youtuberów. A jeśli ci się podobało, zostaw lajka i zasubskrybuj.
I już nie oddałeś, więc ładnie.
Adres nasz link w opisie.
Dobra, otwieram sobie na
Cześć.
Dobra. Wytrzymam.
Ile to 6 razy 7?
Cio, Piotrek. Skąd marudzić?
Wiktor, przesuń się w lewo. No to, bo tu.
Leniu! Marudzicie, jakby był koniec świata.
Zamierzam zdobyć
Dałem sobie takiego czegoś i bum bum.
Pipek Murczek.
Łuk. Tego nie będę mówił, za to będę bardzo gąbek, bo patrzcie, co one robią. Robią taki dym, który mogę rozporządzać, więc... Piotrek, weź to ścisk trochę. Ścisk to, jest to. Już zaraz podbijają, bo widzę.
Zwierząt. Króliki należy kąpać. Nie, króliki tak jak koty potrafią świetnie zadbać o swoje futerko i kąpiel jest dla nich strasznie traumatycznym przeżyciem. Stwarza ona też niebezpieczeństwo dla jego zdrowia. Jeżeli twój zwierzak na przykład ma biegunkę i pobrudzi sobie trochę kuferek, to dużo lepszym pomysłem jest użycie nawilżonej szmatki. A również niedopuszczalne jest używanie suszarki do włosów do suszenia. To jeszcze dodatkowo spowoduje u niego stres, który może wywołać u niego atak serca.
No.
Jeżeli widzisz, że twój królik ma problem z zapachem, to udaj się z nim do lekarza.
No i prosik znowu.
Nieważniki na karmić zwierząt. Króliki należy kąpać.
Bije.
Nie.
Oj, bije.
Tydzień temu zmarł sześcioletni Pieska. Pierwsze dni były trudne. Kąpać była pomniejszą apetyt, kładł na tapetę spać. Dużo czasu spędzał sam pod kanapą i dużo odpoczywał. Teraz, po tygodniu, apetyt powoli wraca do normy oraz chętnie szuka interakcji z ludźmi. Pies też zainteresowany zabawą i chętniej na widoku, co obserwuj nas po kolejne update'y lub przekonywać do.
Spadaj.
Tydzień temu zmarł sześcioletni Towarzysz Kokosa. Pierwsze dni były trudne. Kokos miał pomniejszony apetyt.
I co, może chcecie mi powiedzieć, że w ten sposób się niby siano powinno jeść?
Nie.
Amatorzy. Przecież logiczne, że najlepsze jest takie siano z kuwety, bo ma taką minkę, no, sami wiecie czego. Hi, hi. I co, może chcecie mi powiedzieć, że w ten sposób się niby siano powinno jeść? Amatorzy. Przecież logiczne, że najlepsze jest takie siano z kuwety, bo ma taką minkę, no, sami wiecie czego. Hi, hi. I co, może chcecie mi powiedzieć, że w ten sposób się niby siano powinno jeść? Amatorzy. Przecież logiczne, że najlepsze jest takie siano z kuwety, bo ma taką minkę, no, sami wiecie.
Jak zawsze. O.
Czas najwyższy nakarmić króliczą rodzinę, tylko uwaga, nie powyskakiwać z klatki. Tutaj pan daje, o, i proszę się podzielić. Matka, nakarm te młode, chociaż one, zobacz, są samowystarczalne. Dobra, ile was tu jest? 11 sztuk. A tu jest ojciec, ojca też trzeba docenić, gdyby nie on, to by tu nie było tej króliczej. Czas najwyższy nakarmić króliczą rodzinę, tylko uwaga, nie powyskakiwać z klatki. Tutaj pan daje, o, i proszę się podzielić. Matka, nakarm te
Dobra, tyle powinno wystarczyć na razie.
Królik w domu. Mini wykład dla przyszłych opiekunów. Królik to nie miły pluszak dla dziecka. To zwierzę z Instynktem ofiary. Bardzo czuły na stres i zmiany. Potrzebuje przestrzeni, bezpieczeństwa, kontaktu i rutyny. Nie lubi bycia podnoszonym, nie bawi się jak pies, nie przytula się jak kot. Ale jeśli nauczysz się go rozumieć, odpłaci ci się zaufaniem, spokojem i bliskością. To fascynujący towarzysz dla kogoś, kto naprawdę chce wejść w świat inny niż nasz. Podziel się w komentarzu swoją historią z życia z królikiem. Chętnie je przeczytamy. Królik.
Ja mam jeszcze jedną pożywność, ale dużo bardziej
O, ja brakowało.
To jest taki króliczek do pospania
Do 12.
Do 12.
Oglądacie z nim telewizję.
Bardzo Przeciwieństwo tamtego króliczka.
Trudno, lecimy. Ja widzę, nie umrę.
Jeszcze jedną pożywność, ale dużo bardziej spokojną.
Tak, to jest taki króliczek do pospania.
Do 12.
12.
To pewny wybór.
Kurwa to. On ma kurczaka.
Ustaw kuwetę obok paśnika tak, aby króliczek jedząc siedział w niej. Wszystkie bąki, które króliczek zostawia, wkładamy do kuwety. Dokładnie tak samo postępujemy z młotem. Jeśli zauważysz, że twój króliczek wybrał sobie jedno konkretne miejsce do załatwiania się, tam postaw kuwetę. Prosimy o zasubskrybowanie naszego kanału.
I am Kibble. Wash my
Ekwipunek muszę sobie lepszy. Lepszy sobie ekwipunek muszę.
Prosiliście o ciekawostki o królikach, oto kilka wyjątkowych faktów. Króliki z wielką ostrożnością badają swoje otoczenie. Najpierw podchodzą powoli, a gdy poczują się bezpiecznie, ciekawie zaglądają nawet do szeleszczących torebek czy małych pudełek. Ich szerokie pole widzenia, prawie 360 stopni,
Teraz będzie krótki filmik o tym, jak powinna wyglądać klatka, a jak nie powinna. Tu jest jego klatka maluśka, z niedobrym okiem, ze złym podłożem, no i nie był wypuszczany. Tu, jak widzicie, stoi u mnie w sklepie, bo tu mogłam mu zapewnić warunki. Niestety miałam możliwość tylko chętnie bym mu dała 120, ale no mam ograniczone możliwości, jednak dla niego to i tak już jest duży przeżytek. Tak, tu mam zaraz koziołek, tu ma paśniczek. Kuwetce, od razu poszedł do środka.
Don't buy bunnies for Easter, that's not what they're for. They're not easy pets, they need exotic pets and room to explore. Don't buy bunnies for Easter.
A dzisiaj zobaczycie domek i kącik moich uszaków. Nunuś nas tutaj zaprasza do środka. Ten domek służy uszakom wyłącznie jako toaleta i miejsce do jedzenia i picia.
No nie. Muszę mi się sprzedać. Homa postawię tu. Nie. Mhm. Skinął. A skin też. No. A. Dobra.
Zauważyliście, że w pudle z klockami zawsze znajdziemy jakieś dodatkowe rzeczy typu pisak, panda, zinc, a nawet jakaś bransoletka. Ale różowy pudel? I później się zastanawiasz, czy ty w ogóle coś takiego w domu miałeś. Zauważyliście, że w pudle z klockami zawsze znajdziemy jakieś dodatkowe rzeczy typu pisak, panda, zinc, a nawet jakaś bransoletka.
Nie. O.
Dobra, Wiktor, chodź.
Nie.
O, dokończymy to już.
A, bawi.